Cześć, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na zapowiadane wcześniej Q and A, czyli Wasze pytania i moje odpowiedzi. Przepraszam, że nie jestem w stanie odpowiedzieć na wszystkie pytania, ale było ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. To tylko każe mi sądzić, że taki format powinien pojawiać się tutaj częściej, ale może nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy program. Igor osiemset pyta, czy Europa ma realne szanse do wrócenia jej świetności? Mam na myśli, że firmy będą przenosiły się do krajów europejskich i tak dalej. I to jest doskonałe pytanie, żeby rozpocząć taką sesję pytań i odpowiedzi, bo to pytanie można rozłożyć na czynniki pierwsze. Czym były lata świetności Europy? Czy Europa powinna wracać do swoich lat świetności? Wiele, wiele tez może jest zawartych tak naprawdę w tym pytaniu i to są kluczowe pytania, z punktu, to są kluczowe tezy z punktu widzenia przyszłości naszego kontynentu. Na wstępie pokuszę się o dosadne stwierdzenie. Otóż spadek znaczenia Europy w relacji do innych na świecie jest absolutnie nieuchronny. Rzadko stosuję tego typu bezalternatywne scenariusze, ale tutaj wydaje mi się, że nie ma innego scenariusza. Spadek znaczenia Europy musi nastąpić, ale to nie musi być nic złego, to nie musi być nic złego również dla Europy. Myślę, że warto docenić to, czym w ogóle jest Europa, bo mówiąc cały czas o spadku Europy, zapominamy często o tym, że Europa, znaczenie Europy spada w stosunku do innych, nie dlatego, że sama Europa się bardzo degraduje, ale dlatego, że inni zaczynają ją w końcu gonić. Innymi słowy, Europa pozostaje jednym z, jeżeli nie absolutnie najlepszym miejscem do życia na całej planecie. Oczywiście to, jakie miejsce do życia jest generalnie najlepsze, no to jest jedno z najbardziej subiektywnych zagadnień, jakie istnieje, bo to zależy od opinii na temat klimatu, kuchni, kultury, kto co lubi. No ale mimo wszystko myślę, że niewielu z Was zamieniłoby się miejscami z większością ludzkości, bo większość ludzkości może tylko marzyć o standardzie życia, jaki występuje w Europie. I te na przykład dwie potęgi polityczne dzisiaj świata, czyli Stany Zjednoczone i Chińska Republika Ludowa, mają wielki problem z tym, by zaproponować swojemu społeczeństwu standard życia, model społeczny, który byłby porównywalny do tego europejskiego. Nie chcielibyście się zamienić z Chińczykiem pracującym w hucie. Co do Stanów Zjednoczonych, cóż no, w Stanach Zjednoczonych można osiągnąć poziom czy standard życia porównywalny do tego europejskiego albo nawet wyższy, no ale rozpiętości społeczne sprawiają, że równie dobrze można mieć ten standard życia znacznie, znacznie gorszy. Innymi słowy, to czy Europa musi wrócić do lat świetności, musi, w tym, w tym pytaniu zawiera się pewnego rodzaju powątpiewanie w to, czy Europa dzisiaj jest dostatecznie silna, czy, czy, jest, czy, czy, czy nie powinna być silniejsza, prawda? I tutaj to pytanie jest zrozumiałe, bo rzeczywiście Europa traci swoją pozycję względem innych, ale pamiętając o tym, no właśnie miejmy z tyłu głowy to, że to, co ma do zaproponowania dzisiaj Europa, to i tak jest coś absolutnie niezwykłego. I teraz przejdźmy do lat świetności, do lat świetności Europy, bo co ten termin tak naprawdę oznacza?
I dlaczego Europa musi tracić w relacji do innych? Otóż właśnie dlatego, że te lata świetności oznaczały dominację ludzi z jednego kontynentu nad całym globem. A to była anomalia. To w całej historii ludzkości było coś no, absurdalnie wręcz wyjątkowego. Sytuacja, do jakiej doprowadziły odkrycia geograficzne, epoka eksploracji, no i oczywiście rewolucja przemysłowa, to była anomalia. I to tak naprawdę skończyło się całkiem niedawno. Myślę, że pierwsza wojna światowa to jest taki dobry, dobra data, by pokazać no, koniec pewnego porządku, który, który wykształcił się na przestrzeni ostatnich setek lat. I w ciągu tych właśnie setek lat Europejczycy dominowali nad absolutnie całym globem. I to nie była sytuacja normalna, więc z takiego poziomu dominacji nad całą planetą, no droga jest już tylko w dół, prawda? Więc Europa może tylko tracić w relacji do innych w dłuższej perspektywie, w takiej perspektywie epokowej, historycznej, ale to nie musi być wcale nic złego. Wręcz przeciwnie, wzrost innych może w znacznym stopniu ułatwić, a wręcz umożliwić Europie to, by kontynuować taki porządek społeczny, jaki mamy u nas na kontynencie. No bo wyobraźcie sobie, na przykład, jeżeli zaczyna, będą się spełniać prognozy demograficzne dotyczące bezpośredniego otoczenia Europy, Afryki i Bliskiego Wschodu, jeżeli w ciągu dwóch, trzech pokoleń przybędzie tam dziesiątki, setki milionów osób, to wolelibyście, żeby te regiony świata były silniejsze gospodarczo, czy nie? Czy nie lepiej by było dla Europy, gdyby te regiony były w stanie swoim obywatelom zaproponować taką przyszłość, by jak, naj, by jak najbardziej zmniejszyć presję migracyjną na Europę, która to presja migracyjna właśnie w dłuższej perspektywie może rozmyć fundamenty porządku społecznego na naszym kontynencie. To nie jest gra o sumie zerowej. Zresztą na przykład funkcjonowanie Polski w Unii Europejskiej, czy generalnie całej tej nowej Europy w Unii Europejskiej, to jest bardzo dobry na to przykład. To znaczy, to jest ewidentnie spektakularny sukces gospodarczy integracji europejskiej dla obu części, dla starej i nowej części Europy. To znaczy, nasza część Europy nie rozwijała się kosztem starszej części Europy, wręcz przeciwnie, tamta część Europy też zarobiła na, na akcesji nowych państw do Unii Europejskiej. Tak więc spadek znaczenia Europy w stosunku do innych, w, patrząc na to z tej perspektywy, wcale nie musi być dla nas koszmarny. Zatem jednym z podstawowych celów dla nas myślę, że nie powinno być odtwarzanie lat świetności Europy w tym rozumieniu, że kiedy Europa miała największe, największą potęgę, największy wpływ na świat, ale naszym celem powinno być no, utrzymanie obecnego poziomu życia, obecnego standardu, obecnego modelu funkcjonowania Europejczyka. I utrzymanie tego poziomu to i tak będzie spektakularny sukces, jeżeli się powiedzie, dla przyszłych pokoleń. I oczywiście jednym z pomysłów na to, jak to zrobić, jest współpraca europejska, która no właśnie tym jest, jest Jest zbudowana na grobach dawnych europejskich imperiów, mówiąc wprost. Zresztą jakieś, myślę, że ponad dwa lata temu powstał tutaj na kanale już film Czym jest Unia Europejska, gdzie właśnie takie spojrzenie starałem się zaprezentować w związku ze spadkiem znaczenia Europy globalnie na świecie. No, to jest małżeństwo z rozsądku, a nie małżeństwo z miłości. Sernik z rodzynkami tysiąc sto pyta: Peter Zeihan twierdzi, że atak Chińskiej Republiki Ludowej na Chiny, Republikę Chińską, doprowadziłby do blokady morskiej przez U S A, a to z kolei do braków żywności i głodu. Według niektórych szacunków mogłoby umrzeć nawet siedemset pięćdziesiąt milionów Chińczyków. Co sądzisz o realności takich hipotez i czy uważasz, że to powstrzymałoby Komunistyczną Partię Chin, która mierzy się z ryzykiem utraty władzy? Otóż uważam, że taki scenariusz jest ekstremalnie mało prawdopodobny i już tłumaczę dlaczego. Myślę, że świetnym przykładem, by pokazać, dlaczego to jest mało prawdopodobne, jest wojna na Ukrainie, rosyjska agresja na Ukrainie, która doprowadziła oczywiście do kryzysu żywnościowego, ale tenże kryzys żywnościowy wywołał absolutnie natychmiastową i bardzo silną reakcję już całej społeczności międzynarodowej i pod tą presją dwie strony no, musiały usiąść do rozmów nie bezpośrednio ze sobą, ale za pośrednictwem O N Z-u i Turcji i dogadać się w tejże właśnie kwestii. I mamy, mamy umowę, która um, umożliwiła eksport rosyjskich ziaren na rynki międzynarodowe. Skąd ta presja? No bo właśnie jeżeli um, sprawa dotyczy głodu, jeżeli sprawa dotyczy jedzenia, to na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych całe południe, które zajmuje stanowisko raczej neutralne względem całego konfliktu, choć tutaj oczywiście sytuacja jest bardziej zniuansowana i zależy w stosunku do, do jakiego do jakich tez, bo na przykład jeżeli chodzi o potępienie naruszenia integralności terytorialnej Ukrainy, to tutaj większość państw południa oczywiście popiera rezolucje, które pojawiają się na Zgromadzeniu Ogólnym Organizacji Narodów Zjednoczonych, no ale właśnie jeżeli chodzi o żywność, no to ta, tutaj ta kwestia państw, tutaj ta presja ze strony państw południa była absolutnie kluczowa. I teraz jeżeli chodzi o możliwy konflikt między Chinami a Stanami Zjednoczonymi, to musimy pamiętać, że to będzie też w dużej mierze konflikt o percepcję świata międzynarodowego, w tym świata południa. Innymi słowy, zastosowanie taktyki, w której przeciwnika się głodzi, głodzi się setki milionów ludzi, to jest scenariusz, w którym państwo, które doprowadza do takiego scenariusza, jest uznane za, no jest pariasem w, w stosunkach międzynarodowych, a nie o to chodzi żadnej ze stron. Wręcz przeciwnie, chodzi o to, by przekonać resztę, w tym być może właśnie kluczowe okazać się to globalne południe, które na kwestię głodu jest, jest wyczulone również dlatego, że południe jest zależne od dostaw żywności, jest mniej samowystarczalne pod względem żywnościowym, więc każda blokada, która dotyczy również tego, dotyka państw południa. No, to byłby trochę strzał w stopę. To znaczy musimy pamiętać o tym, wojna na Ukrainie bardzo dobrze to pokazuje. To znaczy wojna nie jest przestrzenią, w której można użyć w którym wszystkie środki są zawsze dozwolone i nie ma to żadnych konsekwencji dla przebiegu konfliktu.
Zobaczcie na przykład, do czego doprowadziła masakra w Buczy. Tak? Jeżeli, jak, od, od momentu, w którym świat obiegły zdjęcia no ludzi po prostu, cywilów pomordowanych, to perspektywa bardzo wielu państw, jak również reakcja świata zachodu, to była istotnie inna. Tak więc scenariusze, w których Amerykanie głodzą siedemset pięćdziesiąt milionów Chińczyków, z tego punktu widzenia, no, wydaje mi się ekstremalnie, ekstremalnie mało prawdopodobna. Mikołaj Grzana pyta, jakie są szanse na znaczące zacieśnienie relacji Polski, krajów bałtyckich i Ukrainy, zakładając, że wygra ona wojnę, aby stworzyć pewnego rodzaju przeciwwagę dla Niemiec i Francji w Unii Europejskiej. Do, jego, do jakiego stopnia zacieśnienie relacji byłoby możliwe? I myślę, że najłatwiej na to pytanie odpowiedzieć jest obserwując to, co dzieje się teraz. To znaczy to, jakie kroki podejmuje Zachód w stosunku do Federacji Rosyjskiej, wiele z tych kroków jest wymuszane już przez właśnie państwa naszego regionu. I nie jest to stwierdzenie na wyrost. Jeżeli zobaczycie w, w pierwszych dniach wojny, właściwie nie wiem, czy pierwszego dnia wojny polski premier nie opublikował takiego dokumentu, gdzie jest lista sankcji, które powinny być przyjęte względem Federacji Rosyjskiej. I wówczas pamiętam, że te, oczywiście żadne z tych sankcji, tych poważniejszych sankcji nie zostały wówczas, wówczas wdrożone w życie. Ale kiedy zobaczycie, zobaczymy na, na tą listę z dzisiejszej perspektywy, to okaże się, że większość już tak, udało się dzisiaj już większość, jeżeli nie wszystkie, wprowadzić w życie. Dlatego, że presja ze strony państw naszego regionu Europy nieustannie była, była bardzo duża. To wynika oczywiście z prostego faktu, że państwa naszego regionu mają bardzo podobne spojrzenie na architekturę bezpieczeństwa, na zagrożenia, jakie płynie, inaczej definiują Federację Rosyjską. Lepiej wiedzą, czym jest Federacja Rosyjska, lepiej znają jej historię i dlatego lepiej są w stanie formułować postulaty polityczne odnośnie jej, jej przyszłości. Jeżeli chodzi o przyszłość Ukrainy w samej Unii Europejskiej, no to ja cały czas twierdzę, że choć nie jest to oczywiście niemożliwe, nie jest to wykluczone, to będzie to bardzo długa i bardzo trudna i bardzo żmudna droga. I dla, właśnie dlatego, że to przewartościowałoby wiele wymiarów polityki europejskiej ze względu na to, że Ukraina jest państwem ludnym, jest państwem dużym i zmieniłaby bardzo wiele, jeżeli chodzi o sposób funkcjonowania Unii Europejskiej. Natomiast tak, współpraca regionalna z całą pewnością jest w stanie przynosić realne efekty, jeżeli chodzi o wytyczanie kierunków całej Unii Europejskiej, a momentami nawet całego Zachodu przy sprzyjających warunkach, kiedy wiatr wieje w odpowiednim kierunku, a my postawimy nasz środkowoeuropejski, środkowo-wschodnioeuropejski żagiel w odpowiednim miejscu, w odpowiednią stronę, to jesteśmy w stanie ten okręt pchnąć w odpowiednim kierunku. Jak najbardziej taka współpraca z pewnością będzie zacieśniana dalej. Te spotkania są jak z dużą regularnością się odbywają. Myślę, że relacje Polski i krajów bałtyckich są dziś naprawdę bardzo dobre. Zresztą generalnie Polska ze swoim otoczeniem, poza oczywiście Białorusią, <laughs> no i Niemcami Przy, przynajmniej dzisiaj, ma generalnie bardzo, bardzo dobre relacje. Andrzej Wolski pyta, czy możliwe jest całkowite odcięcie gospodarcze Zachodu od Chin? Może bardziej dokładnie, czy możliwa jest gospodarcza izolacja Chin i jakie to mogłoby mieć skutki? Kolosalnie ważne pytanie, prawda? No jeżeli Amerykanie będą dalej zaostrzać swoją politykę względem Chin, coraz większą presję wywierać na sojuszników, no to do tego to się w dużej mierze sprowadza, tak? Czy będzie, czy będzie można swobodnie handlować z Chińską Republiką Ludową, czy będą Amerykanie starali się coraz więcej barier wprowadzać, tak by właśnie Chiny odcinać od światowej gospodarki. Niemożliwe jest dzisiaj, przynajmniej moim zdaniem, odcięcie Chin od światowej gospodarki. I doskonale to znowu pokazuje właśnie to, co dzieje się wokół Rosji. Ale dlaczego mówię o Rosji? Bo tutaj ponownie widać było, jaką logikę stosowały, stosowali przywódcy państw Zachodu, jeżeli chodzi właśnie o odcinanie gospodarcze państwa, które w tym wypadku dokonało agresji zbrojnej. Otóż chodziło o to, by robić to w taki sposób, by jak najmniej zaszkodzić własnemu społeczeństwu. To czasami było irytujące z punktu widzenia tych, którzy chcieliby szybszego, bardziej zdecydowanego działania, ale ono w długim terminie mogło się okazać znacznie bardziej skuteczne i być na pewno było bezpieczniejsze. Bo szybsze za- zaszkodzenie Rosji oczywiście sprawiłoby, że ona poniosłaby szybciej i większe szkody, ale z drugiej strony to mogłoby uderzyć w społeczeństwa w taki sposób, że demokracja niemal od razu spowodowałaby odwrócenie tejże polityki. Więc odcinanie gospodarcze Rosji odbywało się w taki sposób, by jak najmniej zaszkodzić gospodarkom Zachodu. W przypadku odcinania gospoda- izolacji gospodarczej Chińskiej Republiki Ludowej nie chodzi o jeden, dwa, trzy sektory, tylko wpływ właściwie dla każdego państwa w, na starym kontynencie, w, w świecie Zachodu. Tak naprawdę dzisiaj trudno o państwo, które na całym świecie, które nie miałoby istotnej relacji gospodarczej z Chińską Republiką Ludową. Więc próba gospodarczego izolowania tego państwa jest do, koszmarnie trudna do przeprowadzenia i widać, jak wzbraniają się przed tym absolutnie wszyscy, jasno deklarując, że oni widzą w Chinach, przynajmniej w Europie, że oni widzą w Chinach e, oczywiście jakieś tam niebezpieczeństwo, zagrożenie, ale musimy rozmawiać, no i na pewno, na pewno musimy, musimy handlować. Tak więc izolowanie państwa, które tak wiele towarów eksportuje na cały świat, no to jest zadanie koszmarnie trudne. I to jest też jeden z powodów, dla którego Amerykanom tak ciężko przekonać nawet swoich sojuszników do tego, by na Chiny patrzyli podobnie jak oni. Inna sprawa, że sami Amerykanie przecież również od dostaw chińskich produktów w wielu aspektach są zależni. A teraz pozwólcie, że przypomnę Wam o tym, że partnerem programu Polityka Zagraniczna jest firma X T B. Jeżeli jesteście zainteresowani inwestowaniem, jeżeli chcecie wypróbować jakąś platformę, to w linku znajdziecie link do właśnie platformy X T B.
Duża polska firma, która rozwija się no, na całym świecie w bardzo dynamiczny sposób. No myślę, że program Polityka Zagraniczna, że jeżeli jesteście zainteresowani inwestowaniem, to znajdziecie, znajdziecie w tym programie sporo wątków, z których będzie można wyciągnąć jakieś wnioski właśnie na temat tego, w jaki sposób będzie rozwijała się gospodarka świata w przyszłości, ale to, jakie wnioski wyciągnąć, to już zostawiam Wam. Zapraszam. I pytanie związane z tym tematem, które zadał Igor Moszak. W związku z odejściem firm technologicznych z rynku chińskiego, na ile możliwe jest przeniesienie produkcji chipów do Polski? Wiadomo, że tych najmniejszych nie dostaniemy, ale chociaż tych czternasto-nanometrowych. Otóż to właśnie jest temat, jeden z ważniejszych tematów od wybuchu pandemii, jeżeli chodzi o przyszłość gospodarczą no, starego kontynentu, ale nie tylko starego kontynentu, czyli właśnie skracanie łańcuchów dostaw i przenoszenie produktu, produktów bliżej, bliżej tych ostatecznych destynacji. No, Europa chce odbudować swoje możliwości gospodarcze. Zresztą to też nawiązuje do pierwszego pytania tego o świetność Europy, bo chodziło w końcu o właśnie przenoszenie produkcji do, z powrotem na stary kontynent. I tak rzeczywiście mamy teraz taki trend w gospodarce. On jest ekstremalnie dobrze widoczny w Stanach Zjednoczonych, ale również w Europie jest to widoczne. To znaczy to, co przez dekady było uważane za synonim dobrobytu, czyli możliwość eksportowania produkcji do miejsca, gdzie ta produkcja jest tańsza i, na, i następnie składanie już gotowych, gotowych komponentów wyłącznie być może u siebie albo dodawanie wyłącznie loga, że to jest taka, a nie inna firma, ale wiadomo, że środek jest produkowany gdzieś za granicą, najczęściej w Azji. No, tak, tak wyglądała, tak wyglądał proces gospodarczy w tej ostatniej fazie globalizacji. Pandemia, a teraz wojna pokazała, że nie jest to model bezpieczny. Mamy teraz trend w gospodarce, który każe bezpieczeństwo łańcuchów dostaw i pewność łańcuchów dostaw stawiać nawet przed ekonomicznie najbardziej rozsądnym rozwiązaniem. Innymi słowy, nie tylko cena dzisiaj ma znaczenie, ale również bezpieczeństwo, to, że produkt będzie pod większą kontrolą firmy, korporacji, państwa, no, tej instytucji, która ma kontrolować dany proces. I tak Polska jak najbardziej może być beneficjentem tego typu trendu i jest beneficjentem tego typu trendu. To znaczy na przykład Polski Instytut, Instytut Ekonomiczny opublikował, wydaje mi się, takie opracowanie, w którym właśnie przenoszenie łańcuchów dostaw do, na kontynent europejski uznał za jeden z istotnych czynników wzrostu gospodarczego w Polsce i mamy bardzo wiele inwestycji w Polsce przecież, które właśnie z tym są związane, na przykład baterie, samochody elektryczne, no to to będzie produkowane również, również w Polsce, a jeśli chodzi o chipy, no to tak, to Europa ma tutaj bardzo, bardzo ambitne plany. One zostały zaprezentowane już w dwa tysiące dwudziestym chyba pierwszym roku na przemówieniu State of the European Union przez, przez Ursulę von der Leyen. Był taki, taki akt, Chip Act, również w, w Unii Europejskiej przyjęty. Natomiast jeżeli chodzi o, o produkcję samych półprzewodników w Polsce, to nie słyszałem, by takie plany były, albo, albo mnie to minęło, albo takich planów nie ma. Ale cóż, zobaczymy, zobaczymy w przyszłości. Jest bardzo dużo pytań odnośnie relacji między Chinami a Stanami Zjednoczonymi. No to nie jest specjalnie dziwne, bo pytania, pytania były zadawane pod filmem właśnie na ten temat. I MyGeopolitic pyta, czy otwarty konflikt zbrojny między Chinami a U S A wpłynie bezpośrednio na życie przeciętnego Europejczyka? Jak najbardziej. Konflikt, otwarta, otwarta wojna między U S A a Chinami było, byłaby czymś, co wpłynie na losy właściwie większości ludzkości. Mało będzie osób, które będą w stanie powiedzieć po takim konflikcie, czy w czasie trwania takiego konfliktu, że nie słyszały o tym i że to nie wpłynęło ewentualnie na, na ich życie. Również dlatego trzeba mieć, myślę, nadzieję, że do otwartej wojny, do gorącego konfliktu nie dojdzie, bo jak widzimy, wojna nie jest niczym super chwalebnym ani pięknym, jest czymś brutalnym i, no i raczej koszmarnym. Jest sporo pytań, które różnią się w szczegółach, które zadawane są w różnej formie, ale tak naprawdę sprowadzają się do jednego, do pytania, czy Rosja upadnie. I cóż, wydaje mi się, że mówiąc po roku już nie, dopiero po roku nieudanej wojny, no ewidentnie nieudanej agresji, agresji na Ukrainę, jeżeli już mówi się tak wiele w Polsce na temat upadku Rosji, to z jednej strony mówi nam trochę o Rosji, ale też wiele nam mówi o, o nas samych. I wydaje mi się, że to w dużej mierze pozostaje dzisiaj jednak sfera takiego myślenia życzeniowego. Kiedy patrzymy na liczby dotyczące rosyjskiej gospodarki, jeżeli patrzymy na tamtejszy porządek społeczny, to wydaje nam się, że to musi w końcu pęknąć, to się musi w końcu rozlecieć, dlatego że w takich warunkach rozleciałyby się państwa zachodnie. Natomiast myślę, że przykładanie zachodniej miary właśnie wytrzymałości społeczeństw, jak również tego, do czego zdolni są ludzie w imię prowadzenia polityki dalej imperialnej przez ich państwo, przedstawianie tej samej miary, naszej miary do państwa rosyjskiego jest trochę jednak nieporozumieniem. Jeżeli popatrzymy na to, jakie jest dzisiaj poparcie w społeczeństwie rosyjskim dla dalszego prowadzenia wojny, jakie jest poparcie rosyjskie dla tego, by za wszelką cenę utrzymać Krym w swoich granicach, no jeżeli popatrzymy na cały charakter rosyjskiego państwa, to nie jest dzisiaj tak, że Federacja, że Federacja Rosyjska prowadzi wojnę, ponieważ jeden obłąkany przywódca prowadzi jakąś zupełnie niezrozumiałą dla społeczeństwa politykę. On prowadzi politykę, którą nie tylko to społeczeństwo rozumie, ale też otwarcie wspiera. Dlatego, no bo upadek Rosji musiałby się, musiałby się wiązać również z jakimś wystąpieniem przeciwko władzy, tak? To przeciwko, przeciwko centralnej, centralnej, centralnej dzisiaj władzy, władzy w Moskwie. Nie ma póki co takich, takich trendów. Nawet jeżeli Rosja upadnie gospodarczo, to nie znaczy, że musi upaść jako organizm polityczny, że musi się, że musi się rozlecieć.
Ja nie wiem, czy tak się stanie, szczerze mówiąc. Nie wiem i nie sądzę, by ktokolwiek był w stanie powiedzieć, czy i kiedy Rosja upadnie. Jeżeli ktoś jest w stanie powiedzieć, kiedy Rosja upadnie, no to strzela. Może strzelić poprawnie i może wtedy być Nostradamusem ze szklaną kulą, wiedzieć wszystko. Natomiast jest zbyt wiele... Ludzkość ma dzisiaj problem z tym dalej, by przewidzieć, jaka będzie pogoda w Rzeszowie za trzy tygodnie. Bo jest zbyt wiele zmiennych, bo zbyt wiele rzeczy może się zmienić, bo zbyt wiele czynników może wpłynąć na to, że ta pogoda będzie jednak znacząco inna. Z historią też tak jest. To znaczy na przykład to, czy Rosja upadnie, może zależeć od tego, czy w regionach rosyjskich pojawią się charyzmatyczni liderzy, którzy będą w stanie wziąć władzę w swoje ręce i powiedzieć, że nie będziemy dłużej współpracować z Moskwą, która jest, która nas wyzyskuje. Dzisiaj w ogóle nie ma przecież takich, takich trendów, tak? Ale jeżeli Rosja miałaby upaść, to miałaby upaść z jakiegoś powodu. Z, ze względu na działania jakichś ludzi. Myślę, że jeżeli jest jakaś jedna taka główna nauka, która płynie z obserwacji świata przez ostatnie dwa trzy lata, to powinno być to właśnie to, jak bardzo wiele rzeczy jest absolutnie nieprzewidywalnych i jak wielką pokorę trzeba mieć z tym, trzeba, trzeba mieć właśnie w tym, by opisywać świat. Pokorę w tym, jak wiele nie wiemy. Jeżeli chodzi o upadek Rosji, możliwy upadek Rosji, jest tutaj tyle procesów, o których nie mamy naprawdę żadnego pojęcia dzisiaj, nie mamy żadnego aparatu, który pozwoliłby przeanalizować to, kiedy, co i dlaczego miałoby się stać i kto miałby za to odpowiadać. Dlatego no, takie analizy myślę, że są, są zdecydowanie przedwczesne. Nie oznacza to oczywiście, że nie powinniśmy przygotowywać się na możliwość, na, że taki scenariusz jest możliwy, bo, bo pewnie, pewnie jest, ale dzisiaj tak naprawdę nie ma istotnych jeszcze wskaźników, które wskazywałyby, czy, czy istotnych informacji, które kazałyby myśleć, że ten scenariusz jest absolutnie nieuchronny i myślę, że niebezpieczne byłoby przygotowywanie się na to, że nastąpi to szybko, bezproblemowo i że wszystko, Rosja zakończy się w ciągu najbliższych dwóch, trzech miesięcy i wszyscy będą mogli rozejść się do domów. Nie sądzę, że to jest bezpieczne podejście do analizowania spraw międzynarodowych. I mamy jeszcze cały zestaw pytań odnośnie przyszłości Unii Europejskiej. Bardzo wiele materiałów powstało właśnie na ten temat, co dzieje się w Unii Europejskiej, ale nie dziwię się, że jest to temat, który cały czas wzbudza emocje i który, który zastanawia bardzo wiele osób. Jeżeli chodzi o przyszłość Unii Europejskiej, ca- cały czas pojawia się ten temat właśnie centralizacji, federalizacji Unii Europejskiej. I nic dziwnego, że ten temat się pojawia, ponieważ, jak mówię, w bardzo wielu materiałach można bardzo różnie oceniać ten proces. Natomiast to, że środek ciężkości procesu decyzyjnego przenoszony jest w Europie generalnie z punktu z państw na centralnie Unię Europejską, to jest raczej fakt i trudno z tym decydować. Coraz więcej obszarów, coraz więcej decyzji podejmowanych jest w Unii Europejskiej właśnie, a nie w państwach członkowskich. I to nie jest tylko przypadek Polski, bo lubimy perspektywę europejską opisywać właśnie w, jako relację między Polską a Unią Europejską, ale jeżeli chodzi na przykład o konieczność wprowadzania konkretnych reform za pieniądze z Unii Europejskiej w związku z Krajowym Planem Odbudowym, to nie jest w żadnym wypadku tylko rzeczywistość, która spotyka dzisiaj Polskę. Hiszpanie właśnie decydują, dyskutują o przyszłości swojego systemu emerytalnego, od zreformowania którego uzależniona jest kolejna transza, transza unijnych pieniędzy. Więc rzeczywiście ten proces centralizowania procesu decyzyjnego ma miejsce i myślę, że on jest w pewien sposób niebezpieczny, dlatego że te decyzje podejmowane są w sposób, który dla społeczeństwa jest coraz mniej zrozumiały. Unia niespecjalnie robi dobrą robotę w tym, by wytłumaczyć obywatelowi, dlaczego parlament jego państwa ma wdrożyć daną reformę, bo inaczej nie dostanie pieniędzy. Wydaje mi się, że w, w tym zakresie informacyjnym Unia Europejska ponosi istotną, istotną porażkę. Jeżeli te społeczeństwa Unii Europejskiej będą uzna- uznają w, pew- w pewnym momencie, że coś tutaj już jest nie tak, że, że ten proces decyzyjny poszedł w, jest zbyt mocno oddalony od nich, od tych, którzy powinni w końcu decydować w demokracji o kształcie prawa, które przyjmowane jest w parlamencie, no to to jest niebezpieczny zaułek, bo też próba przekształcenia Unii Europejskiej w superpaństwo, próba takiej właśnie sfederalizowania Europy, przynajmniej moim zdaniem to jest rzecz no, skazana na porażkę w dłuższym terminie. To znaczy to, że Unia Europejska, to, że Europa musi współpracować ze sobą w pewnych kwestiach, ponieważ w przeciwnym wypadku będzie skazana na bycie no, rozgrywanym, rozgrywaną przez, przez siły trzecie, to jest jedna kwestia. Natomiast pomysł, by um, taką różnorodność kulturową, polityczną i społeczną, jaka funkcjonuje w Unii Europejskiej, sprowadzić do jednego centralnie sterowanego procesu decyzyjnego, to jest sprawa karkołomna. I to jest też wytrącenie Europy tak naprawdę jednego z głównych atutów z ręki, właśnie ta różnorodność. To jest coś, co doprowadziło Europę do tych lat świetności, o których mówiliśmy, o, o których mówiliśmy na początku. Dlaczego to Europejczycy odkryli nowy świat, a nie, a nie na przykład Chińczycy? No również dlatego, że to konkurencja na europejskim rynku gospodarczym i politycznym zmusiła wszystkich do podejmowania decyzji, które w sytuacji bycia hegemonem, jednym wielkim organizmem, jakim były Chiny, no nie było, nie było konieczne, ale to jest może być może dygresja i zbyt, zbyt duża dygresja, bo to potężny temat i ma to również oczywiście inne, bardziej skomplikowane przyczyny. Chodzi mi o to, że Unia Europejska, przynajmniej, przynajmniej w, w mojej opinii, Unia Europejska w przyszłości nie, nie będzie czymś na stale zdefiniowanym. Nie będzie czegoś takiego jak Konstytucja Unii Europejskiej i nagle Unia Europejska od tego momentu będzie czymś innym niż była w przeszłości. Unia Euro- to, czym będzie Unia Europejska w danym momencie, będzie zależało od przebiegu procesu politycznego w ramach Unii Europejskiej, czyli będzie to wiecznym przeciąganiem linii, liny między państwami a instytucjami, między różnymi państwami i różnymi państwami, różnymi instytucjami i różnymi instytucjami.
Będzie to jedna, będzie platformą rozgrywki politycznej w, w Europie. Będzie platformą, na którym, na której, na, na forum której będzie ścierało się mnóstwo interesów narodowych, ale nie tylko. Myślę, że tym właśnie będzie Unia Europejska. Będzie, będzie czymś, co będzie się stale zmieniało na podstawie, będzie, dosto-, będzie zmus-, zmuszane do tego, by dostosować się do danych okoliczności, do danych okoliczności politycznych czy gospodarczych. Tak ja widzę przyszłość Europy, jako nie coś, co jest właśnie stale, co, co jest stale amorficzne, co, stale, co, co musi stale dostosowywać się do nowej sytuacji politycznej, która panuje również wewnątrz państw członkowskich, więc nie spodziewałbym się tego, że Europa na stale, na stałe przyjmie kurs federacyjny. Wydaje mi się, że Europa będzie zmieniać się, będzie zmieniać się na naszych oczach w zależności od nastrojów społecznych, sytuacji dookoła Europy i kryzysów, które będą w tę Europę uderzały. Dziękuję Wam dzisiaj serdecznie za uwagę. Jeszcze raz przepraszam, że nie zdołałem odpowiedzieć na wszystkie pytania. Dajcie proszę znać, czy taki format bardziej luźny Wam odpowiada. Dajcie znać, czy oczekiwalibyście w przyszłości, by taki program pojawiał się częściej. Serdecznie dziękuję dzisiaj za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy już tradycyjna analiza. Do zobaczenia.